Dzień dobry, Jacek Balkan, to jest Motodziennik w czwartek, na który bardzo serdecznie zapraszam. A dzisiejszy program zaczynamy od plotek i zdjęć szpiegowskich, czyli od samochodów nowych bądź delikatnie odnowionych. Ale najpierw coś, czego zupełnie się nie spodziewaliśmy. Okazuje się, że na zakończonych kilka zaledwie dni temu targach motoryzacyjnych we Frankfurcie nie wszyscy pochwalili się pojazdami, które w najbliższym czasie wprowadzą do sprzedaży. Choć jesteśmy to w stanie trochę zrozumieć. Gwiazdą stoiska Volkswagena był Up i to on miał ściągnąć maksymalną uwagę. Gdyby na stoisku Skody stało coś podobnego, splendor mógłby przypaść niezasłużenie nie tylko projektantom czy firmie matce, ale również czeskiemu koncernowi. I dlatego premiera najmniejszej Skody miała miejsce wczoraj, co trzeba przyznać nieźle nas zdziwiło. Choć tylko z powodu czasu, że Volkswagen Up zostanie przez Skodę wprowadzony na rynek, wiedzieliśmy od dawna. W tym roku samochód pojawi się w czeskich salonach. Jaka będzie cena, powinniśmy wiedzieć jeszcze dziś. A do europejskich, pewnie również polskich punktów dystrybucji Citigo wjedzie dopiero w roku przyszłym. I to dopiero latem. Czemu? Skoda będzie wyraźnie tańsza. W Niemczech ceny będą się zaczynać w okolicach 8, może 9 tysięcy euro, a najtańszy Up z 60-konnym litrowym silnikiem kosztuje 9800 euro, z klimą i radiem pół tysiąca więcej. Tyle samo kosztuje w Niemczech najtańsza Panda. Jednak na polskim rynku podobieństwa w cenie nie zauważymy. O ile Fiacinę można kupić poniżej 30 tysięcy złotych, to za nowość ze stajni Volkswagena zapłacimy około 40 tysięcy. A wracając na moment do Skody, to nie wygląda ona tak fajnie jak mały Up, ale ponownie tak właśnie miało być. Wystarczy, że Fabia podbiera klientów na Polo, a Octavia konkuruje z Golfem. A przechodząc do obiecanych zdjęć szpiegowskich, na drogi wyjechały już nowe Renault Clio. Ich premiera spodziewana jest na targach motoryzacyjnych w Paryżu w przyszłym roku, a w tym konkretnym przypadku firma testuje zawieszenie. Na zdjęciach widać też zarys nowego przodu. Niewykluczone, że nieco wcześniej poznamy inną renówkę, z tym, że nie będzie to nowy model, a jedynie facelifting. Chodzi o Megankę oferowaną od 2008 roku. Mamy tylko nadzieję, że z przodu nie pojawi się ten sam potworek co w nowym Twingo, ale do tej pory prawie każda renówka miała wyraźnie inny pysk, więc i o to jesteśmy w sumie spokojni. Tak samo jak o najnowsze wcielenie Hondy CR-V. Pokazywaliśmy już Państwu czarno-białe wizualizacje. Nie wyglądały one zbyt ciekawie, ale w kolorze jest zdecydowanie lepiej. Przód znormalniał, cała konstrukcja wygląda na zdecydowanie większą niż do tej pory, a tył, mimo że na pierwszy rzut oka nieco dziwny, zaczął nam przypominać model FRV. Od pewnego czasu niedostępny, ale naszym zdaniem bardzo fajny i pełny uroku. A na koniec tej części programu jeszcze jedna nowość, na którą również kręciliśmy nosem. Opel Junior. Auto ma być mniejsze od Corsy, ale ma być czymś więcej. Pierwszym Oplem, który spróbuje powalczyć z maluchami z segmentu premium, czyli przede wszystkim z Fiatem 500. Do tego niemieckiego Juniora byliśmy trochę od samego początku uprzedzeni, ale okazuje się, że chyba niepotrzebnie, dlatego że ze zdjęć szpiegowskich wynika, że samochód może mieć bardzo ciekawy kształt. Zresztą, czego o niemieckiej filii koncernu General Motors byśmy nie powiedzieli, to samochody robią ostatnio naprawdę ładne. Na tym część informacyjną kończymy. Teraz zapraszam Państwa na nasz kącik historyczny zatytułowany Samochody i wielka polityka.
Ostatnio przy okazji rozmowy z przedstawicielem jednego z motoryzacyjnych koncernów padło pytanie, na które nie znaliśmy odpowiedzi. Pytanie, które zadamy teraz również Państwu, dając powiedzmy 15 sekund na odpowiedź. Gotowi? A więc, która marka samochodów cieszyła się w Polsce największą popularnością przed wojną, powiedzmy do roku 1929 i zaraz po wielkim kryzysie, powiedzmy między rokiem 36 a 39, w każdym razie między pierwszą i drugą wojną światową. Czas start.
Trali, tralalala, zimą w domu, latem na balkonie. Trali, tralalala, gramofon gra i nic mnie nie przejmuje, syreny płyty mam, gdy mnie coś denerwuje, na gramofonie gram.
Możemy się tylko domyślać, że większość z Państwa odpowiedziała podobnie jak my, wyliczając jednym tchem Fiata, Forda czy Citroena, ale prawidłowa odpowiedź to Chevrolet, dziś kojarzony nie tylko ze sportowym Camaro, ale również z coraz lepszymi konstrukcjami z Korei i z elektrycznym Voltem. Miał tuż przed wojną ponad 50% udział w rynku, ale nasza dzisiejsza historia zacznie się nieco wcześniej, w pierwszej połowie lat 20., kiedy to wraz z generałem Józefem Hellerem wraca do kraju Błękitna Armia, błękitna od koloru francuskich mundurów, a wraca, gdyż formacja ta utworzona została we Francji w roku 1917. Wraz z żołnierzami, swoją drogą była to najlepiej wyposażona, wyszkolona i uzbrojona część polskich sił zbrojnych, do kraju docierają pierwsze auta amerykańskiej marki, które z czasem trafiają w ręce cywili. W roku 1922 koncern GM zakłada w Kopenhadze montownię Chevroletów. 2 lata później do naszego kraju właśnie stamtąd trafia pierwsza partia 125 aut osobowych i użytkowych. W roku 27 amerykańska filia ma już kilku prężnie działających dealerów w Warszawie, Krakowie, ale też Katowicach, Łodzi i Poznaniu. Amerykańskie samochody dość szybko znajdują wśród polskich klientów uznanie. W tym samym roku spośród wszystkich zarejestrowanych w Polsce aut, uwaga, 240 różnych marek, Chevrolet jest na drugim miejscu, za Fordem, ale przed Fiatem czy Citroenem. Te doskonałe wyniki sprzedaży zachęciły Amerykanów do inwestycji w nasz kraj. Na początku roku 28 decyzja jest już podjęta. Kolejna w Europie montownia aut powstanie latem w Warszawie. I tak też się dzieje. Główne podzespoły pochodzą z Danii, ale drobne elementy jak gwoździe, płótno czy nity od rodzimych dostawców, a firma obiecuje, że stopniowo będzie zwiększać zaangażowanie polskich firm. Załoga składająca się z 350 robotników buduje miesięcznie 350 samochodów. Do końca roku 28 buduje ich ponad 2000, a dodatkowe 1500 sprowadzono, co sprawiło, że nieoczekiwanie dla wszystkich firma Chevrolet stała się liderem na polskim rynku. Zapadają decyzje o kolejnych szeroko zakrojonych inwestycjach. Jednak rok 1929 ambitne plany okrutnie zweryfikował. Wielkimi krokami zbliżał się wielki kryzys i o ile w roku 1929 sprzedawano jeszcze po 200 samochodów miesięcznie, tak przez pierwsze pół roku roku 1930 nabywców na nowe Chevrolety było tylko 350. Ludzie nie mieli pracy, pieniędzy, tracili domy i majątki. W naszym kraju ta dramatyczna sytuacja nie zakończyła się w roku 1933, jak na świecie, ale dopiero 2 lata później. Chwilę później firma Chevrolet znowu miała montownię i połowę rynku, ale o tym opowiemy Państwu za tydzień. I to już wszystko na dziś. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek już jutro. Do zobaczenia.